Witajcie fani LEGO. Oglądacie Patrzaj to, a dzisiaj nie będzie recenzji, tylko wspólnymi siłami złożymy zestaw Friends 41027. Zapraszam. Ok, ten zestaw jest na tyle mały, więc myślę, że tym razem złożymy wspólnie ten zestaw. Nie będę go specjalnie jakoś przyspieszać. Strona pierwsza, okładka, druga. Składamy naszą bohaterkę. Główka, włoski. No i mamy jeszcze do założenia jedną ozdobę na włosy. Ok, jeden etap mamy za sobą. Teraz składamy nasze cudo, naszego bohatera, bo to jest bohater, niezaprzeczalny bohater tego zestawu. Nadwozie z ramą, felgi i dwie opony. To mówi instrukcja, że to etap drugi zaczynamy. Czyli mamy to już zrobione. Teraz kolejna opona naciągana jest na felgę. Krzywo? Coś jest tu jeszcze do zrobienia. Kurczę, nie jest to takie. Nie jest to takie, jakbyśmy chcieli, żeby to było. A, trochę trzeba się pomęczyć z tymi oponami. To nie jest taki hop siup. To nie jest taki hop siup. Myślałem, że nam opona ładnie weszła, ale ona nie na całej swojej długości wchodzi tutaj w to zagłębienie w feldze. Teraz powinno być ok. Wow. Wow. Dobra, według instrukcji to powinno stać, ale to nie stoi. Dobra, drugi etap. Transparentny groszek. Jest. Kierownica. Duża, szara kierownica jest. I tu mamy uchwyt od wiadra robiący za nóżki, za stojak, nóżkę, jak to tam się zwie. Dobra.
Już wygląda super. Już wygląda super, ale potrzebujemy teraz pejta 2x3 study i piękniutkich, różowiutkich kolorów. Coś dla prawdziwych twardzieli, bo tylko prawdziwy twardziel wytrzyma tyle różu. Ok. I mamy zrobione. O, fajny, fajny patent, bo tutaj widzicie, pyk, pyk, wchodzi, jest, super. Tutaj mamy budować resztę, ale ja już bym chciał zobaczyć, jak nasza koleżanka wygląda na tej vespie, na tym skuterze. Kurczę, wiecie co? <laughs> Tak jak podejrzewałem, bo to jest robione pod skalę minifigurek, a nie pod laleczki friendsowe. Ty sobie nam tutaj świeć, błyszcz. Bo ty jesteś gwiazdą tego zestawu. Kolejny etap. Musimy zbudować krzesełko dla naszej bizneswoman. Kolejne fantastyczne klocki. Przydadzą się one zawsze, mi się do czegoś przydają. Cztery te stożki. Na górę. Aha, to i oparcie krzesełka żółte. Mamy zrobiony kolejny element. Teraz skrzynkę. Jest skrzynka. Lubię skrzynki LEGO. I te małe, i te duże. Tym bardziej, że u mnie to dużo się magazynów tworzy. Ok. Skos odwrócony. Mamy i teraz robimy jakieś owoce, czy co to tam jest, zaraz zobaczymy. Mamy znaleźć 5 takich elementów. 5, mamy 4, 4, 5. I szkoda, że tylko dwa te limonkowe w walce. No i mamy, dobra. I teraz szukamy sobie tych roślinek. I to jest to, za co też ten zestaw trzeba kupić. To jest ta roślinność wszechogarniająca. Dobra, układamy. Jeden, drugi. No. Przed kamerą nie jest to takie proste.
Przedostatni owoc i ostatni. Niby to jest stoisko z lemoniadą, ale nikt mi nie wmówi, że tak wyglądają <laughs> limonki, dobra? Układamy. Ja dam na spód same żółte. Zresztą chyba tak tam jest. Tutaj zielone limonki. No. I fajnie to wygląda. Kolejny element, trzeci już. Kolejna strona. Coś takiego. Dwie płytki 1 na 4. Coś takiego. Płytka po prostu to była 2 na 8, a nie coś takiego. A źle, skucha. No jak przed kamerą to musi być skucha. O Bożeż, naprawdę to było dobrze. <laughs> Ok. Mam już trzeci etap. Teraz coś takiego. Palisadę, element palisady. Brick 6 na 1. Fantastycznie. Przydatny. I zawias. Pyk. Ale luźno lata. Kurczę. Jedną część mamy zrobioną. Robimy teraz drugie, analogicznie jak ostatnio, tym razem bez skuchy. Pierwsza strona i lecimy dalej. Też byście chcieli wiedzieć, co robimy. Robimy to. To, to. Pach. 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 Łączymy oba te elementy. Już mamy, ale to luźno lata. Schrzanione, czy kurde. Rzadko kiedy ten zawias tak lata. Zawsze one jakiś tam opór nam robią. Dobra, robimy teraz to i to. Kolejne elementy palisady. Super zestaw. Wiem, że to jest śmieszne dla was, bo kurczę, czym on się podnieca? Zestawem dla dziewczynek? Tak, żebyście wiedzieli. Właśnie tym. Już mamy zrobione tyle, ale to wygląda. I teraz tak, kolejne fajne elementy. Fantastyczne. Piaskowe. Super. Tyk, tyk. Jesteśmy w tym momencie. Tu później przejdziemy do tego. Musimy je przystroić oczywiście różowymi, wspaniałymi różowymi kwiatami i to nie jest żadna... Nie chcę śmiać się z tego, bo to jest naprawdę przydatny element. To jest coś bardzo przydatnego. I co? Co jakaś skucha to była? Czy to jest tak? Nie. To jest tak.
O, mur obronny już jest zrobiony. Kolejny element, kolejny etap, czyli tak. 4 razy płytki 1 na 4 w kolorze limonkowym i 4 płytki 2 na 4 w kolorze limonkowym. Do dzieła. Zaczynamy od tego. Pyk, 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 pyk. 13. Etap. Etap. Wszystko na żywo leci. Mam prawo się mylić. Dobra. I znowu patrzcie, piaskowe elementy. Kurczę. To zawsze można wykorzystać jako jakieś wyposażenie wnętrza, nie wnętrza. Ja to robię zazwyczaj tak, że jakieś sklepy jak tworzę, to tutaj daję, może nie w tym wypadku ciastko, ale jakąś taką świecącą przykrywkę i to robi za jakieś słoiki, nie słoiki. Dlatego ja nie jestem surowy dla serii Friends. Nie jestem surowy. Teraz to. Kolejny fajny element. O, i teraz robimy szyld, a szyld. Jak pamiętacie, to jest płytka z nadrukiem. Nie ma lipy. To jest... Powiem wam już teraz, że kurczę, ale ostatnio, tak jak sobie myślałem i moje luźne przemyślenia na temat LEGO, to seria Friends jest tym, co pozostało po starych zestawach LEGO. Na tych małych torebkach mamy ze zwierzętami, wiecie o co chodzi. Nie wiem, czy już recenzowałem wam. Nie, dobra, nie będzie tutaj żadnego spoilerowania, więc cofam, nic nie mówiłem. No ale na przykład w saszetkach ze zwierzątkami mamy alternatywne modele. Coś, co teraz się znajduje tylko w serii Creator, no i coś, co było ostatnio w serii The Lego Movie. Jesteśmy tu, czwarty etap. Etap, Jezus Maria. I wykończenie naszego stoiska, czyli Micha.
Fajna micha. Bach. O, premierowy klocek. Chyba go jeszcze nie pokazywałem Wam, więc tym bardziej warto. To jest ten odwrócony taki stożek tutaj z miejscem na studa. Genialny i cudowny klocek, którego uwielbiam. Ja już się z nim zaprzyjaźniłem w 100%. Taki walec, który ma nam symulować wodę. To odkładamy tu. Kwiatki i gałązka. <laughs> Tych gałązek mam miliony, ale wiecie co? Każda gałązka jest bezcenna. Potrzebujemy 3 kwiatki, ale to jest nam niepotrzebne, więc to ląduje jako zapas. Szkoda, że tych kwiatków nie dano nam w kilku kolorach, przynajmniej dwóch, tak żebyśmy mogli sobie zrobić na przykład biało-czerwone kwiatki, to by też fajnie wyglądało. No ale nic. Wazon czy ta misa już sobie pływa, to nawet fajnie wygląda. Teraz robimy co? Chyba maszyna do wyciskania owoców to jest, no. Szara płytka z dwoma studami, czyli to. Dwa różowe groszki będą jeszcze potrzebne. Kolejny fajny element. Zawsze to może być jakiś tam, jak ktoś konstruuje jakieś automaty do cukierków, czy tam, wiecie, to już to jest Lego, to można, co wam nasunie wyobraźnia, walec szary, pyk, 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 czyli mamy to zrobione. Szukamy jeszcze takiego elementu z jednym studem po boku. Montujemy. To dajemy tak. No i brakuje nam jeszcze wajchy, która nam będzie wyciskać te owoce. O, jest. I och. Wiecie co, to nie jest czerwony kubek, to jest w końcu szklana, piękny szklany kufel. To wygląda już tak, że ja bym mógł to do jakiejś swojej kamieniczki wsadzić, bo to już jest super. Odkładam, nie odkładam, od razu instalujemy tu. Od razu instalujemy tu. No i dalej upiększamy, robimy Teraz to, czyli tak, szukamy. To jest główka legowa. To jest transparentna legowa główka. Skoro jesteśmy przy legowych główkach, to wiecie co? Na razie się pobawimy. Dla tych wytrwałych, którzy sobie nie przyspieszyli, to będzie coś fajnego. Robię sobie taki uchwyt na główkę. To jest kask, który Mia dostała. To jest standardowy legowy kask znany nam, tylko że w fenomenalnym kolorze. No też już możemy tutaj w szybkę uzbroić. Ale test. Test laleczki, a dokładnie jej włosów. To są włosy dla kolejnej mojej minifigurki LEGO. Jak Wam się podobają i co najważniejsze, mają tylko dziurkę na samej górze, a nie po bokach jeszcze tam niektóre miały. I to nie jest gumowy, znaczy on jest miękki, miękki plastik, ale nie jest taki gumowaty. Jak laleczka wygląda w kasku? Jak laleczka w kasku. <laughs> Dobra, robimy tą wazę. Nie, nie wazę. To jest pojemnik taki, dobra. Tutaj jest kolejny kubek dla klienta. I robimy babeczki, ciasteczka, nie wiem, coś takiego będziemy robić z takich elementów. Czyli potrzebujemy dwa białe groszki, dwa brązowe groszki, dwa kwiatki, trzy ciastka. Trzy ciastka wkładamy do miski. Raz, dwa, trzy wspaniałe ciastka z nadrukiem. I robimy teraz kolejne babeczki. Czyli najpierw brązowy groszek, żółty kwiatek. To jeszcze jest taki żółty, jak żółtko, taki intensywny i dwa białe groszki jeszcze nam zostały. Bach, bach. I to instalujemy sobie tu. Poczęstunek. Brakuje nam kasy. Kasa, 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 czyli 100 Lego dolarów, czy jak to tam się zwie, i coś, co ma udawać monetę. Zatrzymamy się na tym. Tak, to jest cudowny element. Fantastyczny, taki chromowany, świecący. Fantastyczny. Pyk, moneta. Pyk, stuwa.
I koniec. Mamy nasz zestaw zrobiony, ale nie będziemy kończyć jeszcze. Nasz zestaw niech sobie tu będzie. To są części zapasowe. To są części zapasowe. Zestaw składa się ze 112 elementów. 112 elementów plus to, co nam zostało. Zostało, kurczę. Została cała masa. Uchwyt do wiaderka i to taki perłowo-złoty. Zostało nam ciacho z nadrukiem. Fenomenalnie. Też trafia tutaj. Chociaż nie, bo później będzie, że coś jest niezgodne z opisem. Moneta. <laughs> Fajnie, fajnie. Widzicie, co nam zostało? Kurczę, patrzcie. Ten kranik, jak ja to nazywam. Gałązka. I jeden kwiatek, ten czerwony. Już można zainstalować, ale do tego tak, różowy też montujemy. Zielony też montujemy. Czyli mamy, zobaczcie już, jeden bukiet gratis. Cały bukiet gratis. Mało tego. Niedawno robiliśmy babeczkę. Wiecie co? Z tych elementów zapasowych można <laughs> zrobić trzecią babeczkę. Trzecia babeczka. Ale ja nie będę z nich robić babeczek, bo po prostu to są elementy, które mi się przydadzą. I coś niesamowitego dla serii Friends, co się pojawiło w 2014 roku. Wcześniej tych broszek, nie broszek, akcesoriów było masa, one się wysypywały totalnie tutaj, robiły zamieszanie, a teraz zobaczcie tylko jeden rodzaj brochy, spinki, czy to tam jest i koniec. I to jest fajne, bo dzieciaki muszą teraz kolekcjonować kolejne zestawy, żeby mieć tego całą kolekcję. No i tak, standardowo jak jest szybka, to musi być druga gratisowa, jak jest lewarek, to też musi być gratisowy i przeźroczysty groszek taki i różowy taki groszek. Czyli jest tego całkiem sporo. Okej, dobra. Przejdźmy do omówienia tego zestawu.